Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, co robię z czosnkami ozdobnymi po przekwitnięciu. Zapraszam na odcinek. Moje czosnki ozdobne to odmiana Gladiator. Pięknie kwitły, niestety zostały już teraz tylko suche kwiatostany. Zobaczcie, nie widać w ogóle liści, stoją tylko na swoich łodygach, a liści w ogóle nie widać i to jest normalny objaw. Liście są tylko zielone w momencie, kiedy czosnki wyrosną, wychodzą z ziemi na wiosnę. Zobaczcie, jakie były duże moje czosnki. Tutaj dla porównania moja dłoń. Także no, potężne były, mimo suszy, ale były dosyć ładne też tego roku. Mam ich tutaj dosyć sporo. Co roku mam ich coraz więcej, bo je rozsadzam. I zaraz opowiem Wam, jak ja to robię. No, czosnki ewidentnie już wymagają obcięcia, te suche łodygi i wykopania cebul. No nie wszyscy wykopują cebulę, ja wykopuję co roku i dzięki temu ym, rozdzielam sobie cebulę, bo cebule bardzo ładnie się dzielą i wysadzę sobie w miejsca y, jakieś inne w ogrodzie i dzięki temu mam w różnych miejscach cebulę, a nie tylko w jednym miejscu, tam gdzie były posadzone na początku. Pokażę Wam teraz, jak wykopuję moje czosnki i co dalej z nimi robię. Tak, biorę sekator, obcinam suchą łodygę, żebym wiedziała, gdzie jest cebulka. Kilka mi się tak już, patrzcie, odłamało, że teraz nie wiem, gdzie ta cebulka. Będę musiała albo ją poszukać, albo zostawię do następnego roku. Nic się nie stanie, one też w glebie dobrze zimują. I teraz tak delikatnie obkopuję. Ostatnio troszkę popadało, więc będzie się lepiej wykopywało tą cebulę. Tak. O, zobaczcie, jaka ładna. O, już się nawet oderwało. Tak. I zobaczcie, o, pyk. I jest podzielona. Zobaczcie, są dwie cebulki. Troszeczkę obczyszczę je z ziemi. Tak.
I teraz te cebulki odkładam do pojemniczka. Mam więcej tych... Y... O, tu też oderwany. Mam więcej właśnie tych cebul, także będę je wykopywać teraz sukcesywnie. Troszeczkę nie mam czasu, mam dużo innej pracy, ale jakoś powoli może je wykopię. Tak, ciężko się wykopuje jedną ręką, ale jakoś dam sobie radę. O, i następna. O, zobaczcie, już się fajnie sama podzieliła. Ziemi troszeczkę, nawet można lekko ją wytrzeć z ziemi. Troszeczkę. O. I odkładamy. Zobaczcie, i z dwóch cebulek mam już cztery. I kolejną. Tutaj leży. Nie wiem, czy gdzie to było. Także nie będę na razie szukać. Zobaczę te, które jeszcze są widoczne. Obcinam. Zobaczcie, ten czosnek jest piękny. Ładnie się trzyma i może służyć jako taki y, ozdoba suchego bukietu. Zresztą kilka tych czosnków pięknie wygląda w wazonie. Także one są już takie fajne, wysuszone, że można spokojnie je włożyć do wazonu. U mnie stoją już chyba ze dwa lata w wazonie. A tak jeszcze wracając do tych y, suchych, obciętych czosnków. Zobaczcie, jak fajnie będą wyglądać w bukiecie. Można je nawet pomalować sprayem na różne kolory. Ja użyłam go nawet jako ozdoby świątecznej na Boże Narodzenie. Pomalowałam sprayem na złoto i pięknie się prezentował w stroiku. Także możecie wykorzystywać nawet te suche czosnki na różne sposoby. Dobra, bierzemy się za następny. Pomalutku. Oj, co my tu mamy? I następna. W tym roku są jakieś takie troszeczkę małe, chyba ze względu na suszę, bo czasami są takie duże te cebule. I tak, odkładamy do pojemniczka. I teraz tak, takie cebulki. Widzicie, z trzech cebulek mam już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz te cebulki zostawiam gdzieś yy, w takim przewiewnym miejscu, nie na słońcu, żeby wyschły. I tak jak z cebulami tulipanów, posadzę je na jesień. Gdzieś tak październik, w zależności od pogody, tak żeby ziemia jeszcze nie marzła.
Yy, troszeczkę dam im nawozu pod cebulę. Zresztą może nakręcę filmik z sadzenia tych cebul. I będę się cieszyć w przyszłym roku znów pięknymi czosnkami. Także jeśli macie cebulę, możecie je wykopać. Możecie też nie wykopywać, tak jak i yy, cebulę tulipanów. Tylko mi się wydaje, że one się tak wyradzają i robią się coraz mniejsze, coraz mniejsze i, i w efekcie mogą zginąć. W zależności też pewnie od gleby, od y, zasobności gleby. Ale ja staram się wykopywać co roku. Na jesień je sadzę, daję też pod cebulki troszeczkę kompostu, troszeczkę nawozu i pięknie zakwitają na wiosnę. U mnie ziemia jest dosyć taka zbita, taka twarda, także muszę troszeczkę zawsze ją wzbogacać kompostem. Troszeczkę ściółkuję, jak mam czym. I proszę, kolejne ładne, piękne, zdrowe. Nie widać żadnych oznak jakichś chorobowych. Także mimo że mam jakąś ubogą ziemię, taką naprawdę, no nie jest zbyt bogatą, taką bardzo taką kamienistą, gliniastą. Także zawsze jak sadzę na jesień główki, zawsze staram się dać troszeczkę kompostu na dno, obornika jakiegoś jak mam, żeby miały te główki z czego się na wiosnę rozrastać. Zobaczcie, zdarzają się też cebule, które się nie podzielą. Ale to nie jest żadna wada, żadna choroba. Po prostu, nie wiem, może miały za mało składników odżywczych. Czasami tak jest, że cebula się nie podzieli, jest jedna duża. Ale to w niczym nie przeszkadza. I tak w przyszłym roku z niej urośnie ładny czosnek. A tu mam następny czosnek, główkowaty. Pięknie już rozkwita, ślicznie wygląda. A ciekawa jestem, czy będzie miał też taką samą cebulkę, czy tak samo się podzieli. Pierwszy raz mam go, więc no, nie wiem. Za bardzo się jeszcze nie zagłębiałam w jego uprawę, powiem szczerze. Ale zobaczymy. Spróbuję, jak przekwitnie, wykopać cebulkę i spróbuję postępować z nim tak samo jak z tym czosnkiem, z gladiatorem, którego mam. I zobaczymy, czy też się podzieli, czy troszeczkę go rozmnożę. Fajny. Pierwszy raz go mam. Patrzcie, taki fajny kolor bordowy z takim zielonym dołem. Zobaczymy, co z niego będzie. Czy też da radę go tak rozmnożyć.
Werbena patagońska pięknie kwitnie. No czosnki troszeczkę tutaj nie dodają uroku, bo już są takie suche. Ale też padało ostatnio, nie miałam kiedy ich wykopać. Werbenka pięknie rośnie. Muszę Wam powiedzieć, że mam już ją trzeci rok i zimuje. Nic się z nią nie dzieje. No dobra, ale wracając do czosnków. Jeśli macie ochotę, wykopcie je. Troszeczkę cebulki odpoczną i na jesień, okolice października, listopada nawet, jeżeli nie będzie przymrozków, gleba nie będzie zmrożona, to wtedy sadzicie i na wiosnę cieszycie się pięknymi, nowymi, zdrowymi czosnkami. Zobaczymy teraz, co tu znajdziemy. Aha. I co tu mamy? I znowu cały duży, też niepodzielony, cała główka. No nic, wrzucimy do koszyczka. Zobaczcie, tutaj jest taka połówka, taka duża, praktycznie taka sama jak tutaj cebula. Także widzicie, to nie jest żaden problem, że ona się nie podzieliła. W przyszłym roku wyrosną i tak z nich bardzo ładne, duże czosnki. Także kopiemy dalej. Zobaczymy teraz, co tutaj będzie ciekawego. Tak. Muszę uważać, bo zaraz obok jest jeżówka. Ojej, oj, żeby się nie zgubiło. I tu się od razu w ziemi już podzieliło. Proszę bardzo. Piękne, zdrowe dwie połóweczki. I do koszyczka. No już troszeczkę tego jest. Pamiętajcie. Tak, teraz w tym koszyczku będziemy przechowywać, znaczy będziemy, ja będę przechowywać w suchym miejscu, nie w pełnym słońcu, żeby się nam nie ugotowały te główki. I muszę Wam powiedzieć, że ja swoją przygodę z czosnkami zaczęłam od jednej cebulki. I tak już, nie wiem, trwa to chyba z pięć lat, może sześć. O.
I tak się rozmnożyły. Zobaczcie, one są takie tutaj, yy, takie powiedzmy świeże, takie yy, żywa ta cebulka odsłonięta. To to nie przeszkadza. One sobie fajnie zaschną i nic im nie zaszkodzi. Także widzicie, z jednego czosnku takiego o, podzielą się dwie cebulki. Czasami nawet trzy się zdarzą, a czasami tylko jedna. Ale i tak zobaczcie, ile już tego mam. Pamiętajcie, co jakiś czas troszeczkę je tak przegarnąć, później w tym koszyczku, gdzieś w cieniu przechowywać, żeby ładnie wszystkie obeschły. I na jesień je posadzimy z powrotem. Patrzcie, tu jest jedna taka duża, w ogóle nie podzielona, ale będzie piękny czosnek w przyszłym roku, ogromny. Tak więc, kochani, czosnki nie są jakoś zbytnio wymagające, bo u mnie, jak widzicie, gleba jest niezbyt jakaś taka bogata, ale pięknie rosną. Zawsze jak je sadzę, dam im troszeczkę kompostu. Podlewać też jakoś bardzo ich nie trzeba. Także nie są naprawdę jakoś bardzo wymagające. Zobaczcie, o, rozdzielam sobie i już mam dwie cebulki. Naprawdę proste w uprawie. Zaczynają kwitnąć już. W ogóle to yy, wychodzą tak na początku yy, gdzieś tak marca. Same liście takie pojawiają się, grube, takie fajne, takie mięsiste liście. A później już wychodzi pąk kwiatowy i gdzieś tak koniec maja, początek czerwca, zależy od pogody, kwitną. Także proste w obsłudze, proste w uprawie. Zachęcam. U mnie ziemia jest dosyć taka zbita, taka twarda. Także muszę troszeczkę zawsze ją wzbogacać kompostem. Troszeczkę ściółkuję, jak mam czym. I proszę, kolejne ładne, piękne, zdrowe. Nie widać żadnych oznak jakichś chorobowych. Także mimo że mam jakąś ubogą ziemię, taką naprawdę, no nie jest zbyt bogatą, taką bardzo taką kamienistą, gliniastą, Także zawsze jak sadzę na jesień główki, zawsze staram się dać troszeczkę kompostu na dno, obornika jakiegoś jak mam, żeby miały te główki z czego się na wiosnę rozrastać. Dzisiaj już kończę. Zapraszam do następnych odcinków i do subskrybowania mojego kanału. Cześć, pozdrawiam.